Przejechałem właśnie koło jakiejś fajnej rzeczki. Idziemy sprawdzić, czy są tam jakieś ryby. Trzy, cztery. No i pozdro. Anioł wędkarstwa.
Alberto Alimento.
Zobaczcie, to moja rzeka na dziś. Jaki wielki, zobaczcie. Wbijamy się w dżunglę. Ej, zajebiście. Zaczynamy od obrotówki, to jest najlepszy zwiadowca. No i testujemy dzisiaj nowy nabytek, Favorite Skyline. Tama zrobiona i tutaj faktycznie trochę głębiej. Porzucałem. Niestety nic. Kupuję na rybek pstrąga i wpuszczankę tu robimy. Normalnie sobie zarybię taki strumyk, przecież nikt tu w życiu nie przyjedzie, ty. Tama kolejna, bobrów. No ale zobaczcie, jak to wygląda. Ja normalnie będę miał swoją prywatną rzeczkę z pstrągami. Zarybiam tu. I tu wszędzie są takie dziury pojedyncze, tu. I normalnie pode mną tutaj wszędzie płynie rzeka. Zobaczcie, tu jest normalnie głęboko nawet. Sarnico, mamy cię. No i co? Kto kogo dojedzie? Dobra, jeszcze nic tutaj nie ma, ale będzie. Jak ktoś ma jakiś namiar na hodowlę pstrąga, ale potokowego koniecznie, to dawać odzywać się. Kurwa, miałem być na Cloud Festiwalu, a chodzę po jakichś bagnach. Życie jest piękne, jeszcze w deszczu.